Okej, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Odłożę tu z rzeczy i biorę swoje. Dobra, czekajcie. Dobra. Tak będę nagrywał. Znowu nagrywam w słuchawkach. Tutaj wziąłem swoje rzeczy. Albo czekajcie.
Nagrywał bez słuchawek. Mam nadzieję, że bardzo dobrze mnie słychać i co? Lecimy dalej, bo w sumie na tamtym źle mnie było trochę słychać. Okej, a więc jeden blok węgla i przepala to resztę. Dobra. <clears throat> Biorę swoje itemy. Um, swoje itemy biorę, które będę używał. To, to, to i to. Dobra. A więc już, już się ubieram. No. Tu to tak dam. Okej. Okay. Um, lecę. Czekajcie. Miedzi woskowana. Jak się robi woskowana? A. Dobra. Okej, pięć bloków. Mam już siedemnaście. Trochę słabo się zdobywa to miecz. Jakby długo. Ale w dzisiejszym odcinku e, coś tu sobie porobię. Okej. siedem pszenicy. Okej.
Lecę dalej. W dzisiejszym odcinku też dokończę jakby chcę tu wszystko zrobić, ścieżki jakieś i tak dalej. No po prostu ładniej, no żeby było ładniej. Mm-mm. Okej. Kurczę. Nie mam żarełka. Idę na farmę. Okej. Rosło, no. Dobra. <clears throat> Mam pięć głodków. Mi zostało, czy tam pięć tych tych, no. Poszukam jeszcze jakiegoś tu żarcia. Dobra, dzisiaj przy okazji też rozmnożę. Może zacznę powoli zabijać. A co ja mówię? No, dzisiaj... Dobra. Ja nie wiem. Dzisiaj pewnie już zacznę zbierać mięso. No. A więc... Ja, o, jej. Ach. Okej. Idę spać. Tutaj tu powinienem mieć jeszcze. Nie mam. To słabo, to słabo. Eee... Nie mam, dobra. Okej. Okej. Już. Okej. Brązowa stamtąd.
A to to ma do się nie. Okej. Kolejne. Okej. Szybko. Czy jem tu jakieś zwierzaki? No. Au. A raz postaram się. O, dobra, nie, nie, nie. Owieczka. No. Poszukam jeszcze. Okej. Mamy. Mhm, mhm. Gdzie tu możesz być jakieś żarełko? W lesie chyba. Lecę. Szybko, szybko, szybko. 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 Okej, kurczaki są. Cześć, spokojnie, kurczaczku. Ja tylko cię pójdę zabić. Ja nie wierzę. <clears throat> Jeszcze jeden. Okej, mamy tu owieczkę i pięknie. Dobra. Najedzone. To teraz możemy... No teraz idę pozbierać drewno. I zobaczycie, jak buduję.
Okej. <laughs> I ja bym teraz tam spadł. To by nie było fajnie, nie byłoby. Dobra. Mm. Mam jeszcze tylko osiem. Dam tylko dwa. Dawaj, chodź. Zuza. Dobra.
I koniec.
Okej.
Jestem.
Tutaj, teraz tu. Teraz weź ten obrzydliwy dźwięk. No weź! Okej. Teraz ja już tu wkładam rzeczy. I... Dobra. Przepięknie to wygląda normalnie. Nie. Co jeszcze mogę w tym odcinku zrobić? Zuzo, przestań! E,
Brać jajka.
nie.
Królika złapać.
Jezus Maria. Tutaj, chodź. O, pięknie. Mamy pro mam problem z jedzeniem.
To se weź jedzenie, ale nie ode mnie.
I tak, Zuza tu nie zagląda do skrzynek, to chyba się nie obrazi.
Obrażę się.
Ale tutaj biorę. Co mnie lejesz? Okej. Zostało, że mam zatrucie pokarmowe. Wezmę sobie tylko jeszcze trzy.
I też. Szukasz te mięso, mięcho i ten. Dajesz mi.
Nie. Nie, bo ty mi jakoś ukradłeś. No.
Daj sobie.
Nie, ukradłeś, tak? Dobra. Wezmę jeszcze tu tabliczkę.
Żartowałam.
Tą tabliczkę.
Ej, daj mi to. Przecież żartowałam.
Ale czekaj.
Ty, mały. Wy, ty, ale wcale nie ukryli.
Wcale, wcale, wcale nie ukradłem. M, C, I.
Ci
Okej. Napisałam jej wiadomość.
Za chwilę przyjdę do domu mojego.
Okej, i w sumie ja teraz chcę te, także...
Daj mi w końcu lamę.
To musisz mi za to coś dać. Czekajcie, muszę coś sprawdzić.
Dam mi wszystko z moich skrzyń.
Mhm.
Oprócz...
Jeżeli sobie zrobisz jakieś fajne itemki, to wtedy możemy pogadać. Okej, co dalej?
Ja dużo jedzenia będę miała.
O, za to mogę się wydealować, za to mogę. Ale na pewno nie teraz, bo teraz
Ty masz tam klejnoty, a ja nie mam. Właśnie nie jestem bogata.
ja, ja chcę zrobić też tutaj sobie taki mur. Ja chcę. Ja, ja ogrodzić swój...
Za pięć minut wracam do domu. Jak ty skończysz, wtedy ja będę.
O Jezus Maria.
Co to jest?
Dobra, robię wiadro. Yeah. O. Okej.
Kiedy dasz mi tą lamę?
Okay. Najpierw, najpierw nadrób sobie jedzonko, dużo, to wtedy możemy się dealować. Jak chcecie sobie.
Bardzo dużo chleba będę miała. W ogóle to nie jestem bogata. Potrzebuję jednej sztabki złota.
A złoto tu jest bez sensu. Oj, ała.
Bym ci chętnie dała dużo klejnotów. Jakbym znalazł.
Okej, dobra. Mm. Tak szczerze mówiąc, to ja idę, to ja chcę się tu w... poekspić, dlatego w kolejnym odcinku zrobię... Mm, co ja zrobię? No, ekspiarkę. Ekspiarkę zrobię i...
Ty, ty mi zrobisz, ty mi dasz wtedy w, o, w kolejnym odcinku lamę.
Zrobię ekspiarkę i, i wtedy... Nie. Zrobię ci, zrobię ekspiarkę, odgrodzę moje lamy.
Moje, potem staną się moje.
Jedna lama. Okej.
Stanie się moje.
Czy, czy, czy. W sumie to bez sensu, że daję. Okej, lamy.
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Okej.
Co to jest?
Wiesz, żebyś musiała mieć ten?
Wiesz, żebyś musiała mieć smycz?
No, i mi pożyczysz jedną.
Wcale, że nie.
Ale
A co? Ja nie jestem...
żartowałam.
Ja nie jestem chamem. Ty musisz... Zuza, ja bym ci chętnie dał, ale najpierw się wydilujmy.
Czyli
Czyli musi, czyli coś za coś.
dobra, to zbieram bardzo dużo chleba i ci dam trochę jedzenia.
Em, dobra, w sumie... O, o, o.
Mam.
Em, ja, tak szczerze mówiąc,
Mam ci dać. Nie idziesz do mnie.
em, wezmę sobie pszenicę i idę sobie zrobić chleb.
Ja idę sobie wziąć chleb. Ja będę miała bardzo dużo. Bym mogła ci też yy, kupić. Znaczy tą.
Zuza, jakby wie, wiesz, że ty musisz sobie zrobić, żeby ta farma była większa.
Tak.
Okej, tu nie mam, a czy tu mam? Okej.
Ukradłeś mi.
No, z naszej, z twojej farmy, ale wcześniej była moja.
No. Ja ci czasami daję.
No i ty... No, no ty mi raz ukradłaś, dlatego że ukradłem ci pszenicę.
Ukradłeś mi pszenicę.
Nie z twojego domku, ale... No ale... Tak.
No ale jajka to mam. No spoko.
Z jak tylko mógłbym się wykryć kurczaki.
Tak, ja chcę kurczaczki. Jak?
Po prostu rzucasz coś.
To ja będę miała na pewno.
Ja nie wierzę, ja muszę... Dobra, to jest ta chwila, kiedy muszę
Poczekaj, one. Jajko tam było, a nie.
to...
<gasps> Ale piś! Piś!
Przepraszam.
No co ty robisz?
Muszę.
No weź, ale chociaż małe kurczaczki weź, przestań.
Okej, teraz mogę przestać i będę czekał, aż mi te wszystkie kurczaki urosną. No.
Nie będę miała jedną kurczaczkę i urodzę.
Okej. No to, no to teraz w sumie Niura, nudny był trochę ten odcinek, no ale w kolejnym, ale za to w kolejnym odcinku zrobię farmę tego expa na górze Netheru, no a więc w sumie albo na przykład tu,
Dobra.
nie na jeszcze, albo na przykład w tym świecie, dlatego pa i nara.
Zostawcie łapkę w górę.
Oj, zostawcie łapę w górę, suba i komentarz. Nara.